Sierpień w historii narodu polskiego to bardzo ważny okres. To właśnie wtedy zostały podpisane porozumienia sierpniowe, rozpoczęło się Powstanie Warszawskie, czy rozegrała się dramatyczna bitwa o Warszawę w 1920 roku. Również w Płońsku znajdują się miejsca związane z sierpniem, jak chociażby to, na którym się znajdujemy. Jakie wydarzenia historyczne miały miejsce w sierpniu?
Nie wiem, wiem, że 15 sierpnia to jest Matki Boskiej.
No, w tej chwili nie wiem.
Nie wiem.
Powstanie?
Na przykład coś jeszcze może?
Coś tam z wojną chyba coś było?
Była rocznica Powstania Warszawskiego.
Nie pamiętam.
Boże, nie wiem.
Nie mam pojęcia.
Chyba najważniejsze to jest powstanie, rocznica Powstania Warszawskiego. To jest chyba takie najważniejsze według mnie.
Powstanie Warszawskie nade wszystko.
Coś jeszcze?
Bitwa Warszawska 15 sierpnia.
A osoby sławne związane z Płońskiem, które mieszkały, miały związek z miastem?
Ben Gurion, ponad wszystko Ben Gurion.
No na pewno by się coś tam znalazło.
No pewnie Ben Gurion.
Nie wiem.
A może właśnie nadszedł okres, aby zastanowić się, jaka była historia naszego miasta. Z płońskiego rynku dla PłońskTV Janusz Poponkowski.